Hej!
Nie wiem, co cię tu przygnało, ale lepiej...
Hej, ty!
Hej, prostaku!
Hej!
Nie chcę.
Ale my... Ta... Odłóż broń!
Odłożysz wreszcie klętą broń? Sam tego chciałeś! Uciekaj najszybciej jak tylko potrafisz!
Chwila!
Chyba chcesz mnie znowu sprowokować.
Chwila!
Wydawało mi się...
Chwila!
Miałeś szansę, ale chyba nie chcesz posłuchać mądrej rady.
Rozerwę cię na kaw...
Dobra, no to teraz cię zabiję. Engardo, załatwmy ich!
Tyle na ten temat.